Just tell me everything.
Witajcie, z tej strony swajner, to procesy EXE. Dzisiaj zagramy jednoosobowo, właściwie tylko ja zagram. Tylko ja, tylko swajner. Dzisiaj zagramy w grę Burnout Paradise, grę studia Criterion, Criterion Games, czy jakoś tak. Pozwólcie, że ukoję was dźwiękami klasycznej muzyki i szumu mojego mikrofonu. Tak, za wszelki szum teraz i później przepraszam. Nie jest to moja wina. Jest to wina właśnie mikrofonu, który nagrywa non-stop i cały czas, więc pozwólcie teraz, że uruchomię silnik i możemy jechać. Jako że zupełnie nie przygotowałem się do nagrywania, więc nie mam pojęcia, co i czym was uraczyć. Ja rozkoszuję się klasyczną muzyką i prawdopodobnie zrobię... O, spróbujemy tego. Jest to tryb gry Pirat.
Pirata. Pełni licznych takedownów, aby zwyciężyć.
Dokładnie tak jak powiedział, muszę zniszczyć jak najwięcej pojazdów, by zwyciężyć. W tle jesteśmy uraczeni przez prawdopodobnie z większych klasyków. Powiem tylko szczerze, naprawdę ciężko się niszczy samochody i ściga i omija przeszkody, jeśli stara się jak najwięcej mówić. Skupienie trochę siada na tym, ale postaram się zrobić jak najwięcej potrafię. Próbuję chociaż jedno zniszczyć, ale jak widzicie, skupienie całkowicie siada. Jestem największą lamą w tą, jaką może grać w tą grę. Gry wyścigowe nie są moją największą pasją, wolę gry akcji i gry indie, ale postaram się zrobić co mogę. O tak, pierwszy zniszczony, takedownowany. W radiu dalej leci klasyka. Dokładnie tak. Kolejny. Prawdopodobnie muszę zniszczyć 16, ale nie pamiętam. Prawdopodobnie przegrałem konkurencję, zostałem zniszczony. Zniszczyłem tylko 3, miałem zniszczyć 16. Tylko udowodniłem tym samym, że jestem straszną lamą. Jakiś czas minął, od kiedy ostatni raz grałem w tą grę, więc znajomość kontrolek, sterowania też trochę siada. Wybierzmy w takim razie kolejny tryb gry.
Kierunek wschód do Waterfront Plaza.
Jest to wyścig do celu. Tak więc będę się ścigał do celu. Postaram się... No dobra, nie oczekujmy cudów. Nie staram się wygrać, postaram się dojechać do celu. Ale naprawdę ciężko się skupić na rozmawianiu z wami, zaciekawieniu was rozmową i wygraniu wyścigu. Postaram się ile mogę. Jednocześnie mogę tylko polecić ten tytuł, gdyż jest to naprawdę wyśmienity tytuł. I łatwo wypaść z rytmu, łatwo rozbić się o cokolwiek, łatwo zniszczyć samochód. Nie ma w tym nic trudnego. Łatwo też wypaść z trasy, tak jak mi się właśnie udało. Tak, tak, jestem mistrzem, wiem. Nie każdy potrafi tak łatwo wypaść z trasy, że prawdopodobnie nie dojedzie do celu nawet. Jeśli uda mi się wygrać lub cokolwiek blisko tego, to naprawdę będę zadowolony i zacznę prawdopodobnie modlić się do Buddy. A przynajmniej do latającego potwora spaghetti. W tle dalej klasyczna muzyka, mam nadzieję przynajmniej. Klasyczna muzyka to jedyne, co teraz mnie trzymie przy tym nagraniu. Dalej przepraszam za wszelkie szumy czy niedogodności z mojej strony. Jest to moje pierwsze nagranie, jeśli chodzi o to, że ja nagrywam, a nie Green. Więc jeśli sprawia wam jakieś problemy, to napiszcie w komentarzach. Korzystam z systemu Windows XP, co może tłumaczyć niedogodności wszelkie. Jak wiecie, Windows 7 sprawia, że... <laughs> Ale głupoty robię na tej ulicy. Jak wiecie, Windows 7 sprawia, że nagrywanie jest o wiele łatwiejsze. Dokładnie tak. Nagrywanie jest jak kręcenie się na dywaniku dziecięcym w nie młodszych latach podczas lekkiego deszczyku, który uraczył niedawno okolice. Tak, naprawdę rozwalam się tu często i gęsto. Nawet nie liczę już na wygraną. Szczerze mówiąc, od początku nie liczyłem na wygraną. Jedyne, na co teraz liczę, to by nie zlamić zupełnie. Prawdopodobnie nie będzie trudne to, gdyż dalej próbuję się skupić na rzeczach, które nie są teraz łatwe w tym momencie. Nie widzę raczej zbytnich szans, bym wygrał.
Pozwólcie, że na chwilę ucichnę. Postaram się chociaż na koniec nie zlamić zupełnie, co właśnie mi się udało. Chociaż mogłem wygrać, jak widzicie, byłem bardzo blisko mety, miałem bardzo ogromne szanse, jednak tego nie zrobiłem. Ale czego nie robi się dla widzów. Więc jak widzicie, drodzy widzowie, dla was przegrałem. Tak, tak. Oczywiście nie zwalam na was winy, że to wasza wina, że to przez was przegrałem. Oczywiście, że nie. Postaram się zagrać kolejny tryb. Nie wiem, ile czasu nagrywam już, nie wiem, ile czasu będę nagrywał.
Jazdę na południowy zachód do
Postaram się nagrywać z różnych gier. Nawet nie próbuję was oszukać, że mam jakikolwiek grafik. Taki grafik nie istnieje. Nagrywam, bo po prostu miałem chętkę zagrać i czemu by nie nagrać przy okazji, jak gram. Tak, i czemu by przy okazji nie nagrać, jak się lami w grę. Bo właśnie to robię. <laughs> O wiele łatwiej się wygrywa, jeśli się nie musi co chwilę gadać, a ja próbuję gadać i rozmawiać z wami non-stop praktycznie. Próbuję się nawet nie zamknąć. Nawet nie udaję, że próbuję się skupić na grze. <laughs> Jak widzicie, przoduję z tymi kolesiami, którzy próbują mnie zniszczyć. Tryb gry, w którym teraz gram, polega na tym, że muszę dojechać do celu, jednocześnie unikając bycia stratowanym przez tych oto tutaj niedzielnych kierowców, którzy nie chcą, bym dojechał na miejsce. Gra jest szybka. Fraps działa na grę po czasie. Gra już nie jest taka płynna jak na początku. Postaram się robić co mogę. Nawet nie wiem, czy dojadę. Nie wiem, jak daleko jestem od celu. Nie wiem, dokąd zmierzam tak naprawdę. Nie wiem, czy jestem blisko, czy daleko. Chciałbym po prostu przeżyć, co będzie bardzo ciężkie. Ale dalej towarzyszy mi muzyka klasyczna. Ta muzyka koi moje uszy. Mam nadzieję, że wasze też. Chociaż prawdopodobnie tym, że cały czas rozmawiam, gadam, kontaktuję się z wami, sprawiam, że muzyka jest praktycznie niesłyszalna dla was. I właśnie przegrałem tuż przed metą.
Zapełnionych wrakami, których właściciele przerzucili się na szerokie drogi, zamiast jechać spokojnie bocznymi uliczkami alejkami.
Tak, to jest nagrywanie tego, jak lamię. Było to zaplanowane od początku. Postaram się zagrać jeszcze jeden tryb, wyścig.
Kierunek północny zachód do Whitford.
Napatoczył się tutaj w tym miejscu, gdzie skończyłem ostatnią rzecz właśnie. Nie mam pojęcia, ile już nagrywam. Jeśli będzie za długie, to zostawię jakie będzie. Przepraszam za wszelkie niedogodności.
Postaram się może wygrać chociaż jeden wyścig na koniec, jak to mam w modzie. Postaram się przez to mniej mówić. Więc rozkoszujmy się muzyką. Piękną muzyką klasyczną, a ja skupię się na wygranej. Tak, dokładnie tak, na wygranej. Postaram się wygrać tym razem, więc pozwólcie, że przestanę kontaktować się z wami na chwilę. Rozkoszujcie się muzyką, jest piękna, jest cudowna. Wręcz wspaniała. Niech koi wasze uszy, jak robi to z moimi. Nie ma nic cudowniejszego niż wyścigi pełne kraks, zniszczeń, wypadków, bardzo niebezpiecznej jazdy i muzyka klasyczna. To naprawdę niezwykłe połączenie, które sprawia, że gra się naprawdę wspaniale. Miałem nic nie mówić, by wygrać, ale jak widzicie, prowadzę jakimś cudem i gadam, więc może gadanie i wygrywanie działa ze sobą. Też pewnie nie, bo pewnie zaraz zlamię po całej linii. Postaram się jeszcze chwilę nie gadać, może wygram. Udało mi się wygrać, jak widzicie. Jestem z tego powodu niezwykle szczęśliwy, jestem pierwszy. Kończę na pierwszym miejscu ten oto wyścig i na tym też wyścigu zakończę obecny filmik. Dokładnie tak. Z tej strony...
Son Otis jeździ teraz po ulicach Paradise City.
O!
Może być twój, jeśli zdołasz go uziemić.
Samochodzik. Odblokował się kolejny. Ja ten odcinek zakończę. Zaparkuję w takim oto miejscu.
Parę osób nadal narzeka, że nie potrafią zrobić rower. Ujmijmy to więc tak.
Dokładnie tak. Ja zakończę ten odcinek widokiem na karoserię tego niesamowitego samochodu, jakim udało mi się właśnie wygrać.
Spróbujcie wkręcić bączka z rampy, z której normalnie robi się beczki. Niektórzy mają z tego problemy.
Do zobaczenia w następnym nagraniu, które mam nadzieję nastąpi już niedługo. Żegnam się z Państwem ja, swajner. To były procesy.exe i gra Burnout Paradise.